Przyglądamy się rozwojowi sytuacji. Ja powiem szczerze, że z ubolewaniem na to patrzę. Dlaczego? Bo nie chodzi już tylko o to, że próbuje się obejść ustawę, tylko że znowuż bez konsultacji z całym środowiskiem, bez tłumaczenia mieszkańcom Bydgoszczy tej sprawy, w cyklu jakichś zakulisowych gierek znów próbuje się doprowadzić do podniesienia ciśnienia w sprawie tak ważnej, tak delikatnej, jak funkcjonowanie bydgoskich szpitali. Bydgoskiego Biziela w tym wypadku szczególnie, szpitala, który ma ogromną renomę, szpitala, do którego mieszkańcy Bydgoszczy mają olbrzymie zaufanie i robienie takiej atmosfery w tej sprawie, no, odbieram bardzo źle i naprawdę proszę także rektora Uniwersytetu z Torunia o próbę zrozumienia emocji, które budzą takie decyzje w Bydgoszczy, bo tak postępować nie powinniśmy i budzi to oczywiście kolejne też pytania. A ja na pewno będę w tej sprawie rozmawiał, rozmawialiśmy o tym zresztą z posłem Tomaszem Latosem, że na pewno w tym tygodniu udajemy się na rozmowy i do ministra zdrowia, i do ministra edukacji i nauki.
A czy mamy się czego obawiać?
No to zobaczymy, bo na razie te zapowiedzi są enigmatyczne. Jeżeli chodziłoby tylko o usprawnienie jakby działania administracji, no to można powiedzieć, że to jest jeszcze coś, co można zrozumieć, tylko chcielibyśmy się dowiedzieć, jaki tak naprawdę za tym wszystkim stoi plan, jakie mają być szczegółowe rozwiązania, czy to się nie odbije negatywnie na pacjentach, czy mają być podejmowane jakieś kolejne ruchy. To są wszystko ważne pytania, na które nie mamy odpowiedzi, z których nikt się nie próbuje wytłumaczyć i to podkreślam. Szczególnie ta sytuacja, w której mówimy o szpitalach uniwersyteckich, gdy uniwersytet jest w innym mieście, a szpital w innym, to tutaj delikatność powinna być dla rektora takiego uniwersytetu sprawą nadrzędną.
Dużo się dzieje, bo teraz na dniach została ogłoszona informacja, że rektor uniwersytetu jednak będzie powoływał centrum kliniczne. Wbrew poprawce, tak, i wbrew ustawie, która została wprowadzona w Sejmie. Niestety no, najprawdopodobniej będzie gdzieś tutaj taka kruczek prawny wykorzystany i najprawdopodobniej, tak jak z przekazu też medialnego i z przekazu rektora uniwersytetu wynika, że jednak to centrum powstanie. Jest to niepokojące ze względu na to, że będzie się tworzyło też nowy twór. Nie wiadomo, czy ten twór będzie zachowywał dotychczasową strukturę, tak, i administrację, bo wiemy, że administracja w jakimś kontekście się zmieni, zostaną powołani nowi zarządcy szpitala, ale również będzie dyrektor centrum klinicznego, więc ta administracja wbrew pozorom Nie będzie taka jednolita, tak? Tworzy się nową strukturę, więc no, mogą powstać różne rozwiązania w tym zakresie, no i niekoniecznie pozytywne dla samych pacjentów.